Siemanko w czwartek. Ja już działam. Jasno się zrobiło, to zacząłem działać. Co sobie robię, słuchajcie. Tak mnie rano natchnęło, jak to ściągać, żeby to miało jakieś ręce i nogi. I przeciągam sobie poziomicą. Tak jakby tutaj, zobaczcie, dlatego mam nawalone za dużo. Normalnie żart jakiś, ja pierdzielę. Ciągnę sobie linię w poziomie, poziomicą. Tak jakby w tą stronę. Że tutaj to jeszcze mam trochę. No, dużo nie brakuje już. Jestem tak naprawdę tu na zero już. I tu sobie robię taki jakby rowek w poziomie, którego mogę się trzymać. I wtedy po prostu sobie zapierdzielam wszystko w tą stronę. I z prawej i z lewej mam się czego trzymać do poziomu i w tą stronę zaciągam. I tak będę ściągał dzisiaj większość dnia prawdopodobnie. Przez to, że dałem ciała wczoraj, no ale co. Ktoś też pisał, że mógłbym sobie kanalizę puścić wcześniej, e, zanim to wszystko pościągam, że żeby sobie później bałaganu nie porobić, ale kurde, powiem wam, wolę te, mieć to już za sobą. Ściągnąć mieć na zero, później wiadomo, poprawić po kanalizie to już nie będzie problem, bo będzie się do czego trzymać, także to się jakoś ogarnie. A na razie co? Zobaczcie, jaka kupa tutaj już jest. Na głupotę nie ma rady niestety. No ale co zrobić? Lecę z tym. Jakoś dzisiaj mam nadzieję, że zleci i, i to się zrobi. Tam będzie już mniej, tak, tak, co prawda. Tylko tu jest taka góra usypana. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, jak mogłem do tego dopuścić, ale tak też się stało, więc, więc co poradzić. Plus taki, że <laughs> piachu mi trochę zostanie, ale to jest bardzo mały plus tak naprawdę. Wolałbym, żeby nie zostało. Nie wiem, czy tu sobie za łyżki nie podam od mecalaka tak naprawdę, żeby z tym nie łazić. Tylko ciach, ciach. Tylko z drugiej strony, czy jest sens skakać tak co chwilę i w ogóle. Chyba nie ma. Dobra. To ja działam, ściągam to. To sen naważyłem. I jakoś powoli do przodu.
Okej, ja przekroczyłem połowę, pomagam z celakiem, żeby nie nosić tak daleko tego piachu, po prostu walę w łyżki. Z tego tutaj zdjąłem, kurde, takie dobre, grube trzy łyżki. Także widzicie, ile sobie nadsypałem. To jest masakra jakaś. No ale co poradzić. Ściągam dalej, tam już będzie coraz niżej, więc jakiś plus, ale tu to taka buła była, że hardcore. Szkoda, bo czas marnuję niepotrzebnie, a pogoda w miarę, więc można było coś innego już robić, a ja to już powinien mieć dawno skończone. No ale niestety. Tak to czasem bywa, jak się człowiek zagapi i nie przemyśli wszystkiego. Także co, ja lecę dalej, mam nadzieję, że nie wiem, mam z piętnaście po dziesiątej tak rąbnąć jeszcze tą linię, tutaj kreskę, tak za, za, za słupek może i, i zabieram się wtedy na śniadanie. Zostanie mi jeszcze tu dwie takie kreski, no to nie wiem, myślę, że koło trzynastej, czternastej może da radę to wykończyć i mieć już gotowe i wtedy będę dalej myślał co i jak. No zobaczymy. Okej, tyle mi zostało. Mam już z piętnaście po jedenastej, jak nie grubiej. Jak nie w pół do, nie, osiemnaście. No i został mi ten, ten prostokącik tutaj, także nie wiem, czy on już na dwa razy pójdzie, czy nie. Namachałem się, powiem wam, jestem, jestem coraz bliżej końca, ale i tak nie zmienia faktu, że jestem zły na siebie, że tak sobie utrudniłem. No ale co. Teraz to mogę... Chyba nie styknie na raz, kurde. Zaraz zobaczymy. Ale będzie blisko chyba. Ta. To jest słabo, ale no co zrobić. Pociągnie się szerzej tego, żeby tam ten już można było do murka lecieć i, i tyle. Dobra, spadam, bo kurde, trzeba coś zjeść. Także wracam niebawem, jadę dalej z tym. Koniec! Mam to w końcu, ja pierdzielę. Dosypuję to. Wysypuję to, co tutaj jest i zaraz się odzywam. Okej, gotowe. Powinno to być wczoraj, <laughs> a nie dzisiaj, no ale co zrobić? Eee, teraz idę złapać, zmienić pierw spodnie, bo ważą moje nakolanniki ze, nie wiem, po pięć kilo sztuka, bo nasiąkły wodą. Eee, idę zmienić spodnie. Córkę wezmę trochę na dwór, a przy okazji może mi pomoże pomierzyć jakąś kredkę, coś. Eee, I trzeba będzie pozaznaczać pomieszczenia i mniej więcej gdzie będziemy mieli punkty wszystkie. Gdzie ma iść. Zastanawiam się, powiem wam, czy na sucho nie rozłożyć sobie. Tak teraz tej rury tutaj uszczelki powyjmować i czy nie rozłożyć sobie na sucho tej jednej tutaj, która ma tutaj gdzieś iść i wtedy będę mniej więcej wiedział, będę mógł sobie zaznaczyć i wtedy będę wiedział, że to muszę wykopać. Tak jak trzeba. O. <laughs> Idę, kurtkę muszę podać córce, o. Nie sięgnie z wieszaka. Dobra. To jak coś, to odzywam się niebawem.
No ja staram się naprawić metrówkę, bo nie wiem, czemu te metrówki tak mają, że jak się raz weźmie do końca pociągnie, to już później jest po wszystkim i ciężko ją zwinąć i w ogóle. Kiedyś mi się udało tak naprawić W D czterdzieści. Prystałem czy jakiśkolwiek podobny specyfik w nią i się zwijała, a teraz chyba tej się akurat nie chce. A to kosztowała dobre parę złotych ona, kurde. No myślę, że będzie chyba problem. Dobra, teraz rozkminiam tak. Yy, chcę, żeby z tego punktu tutaj o yy, poszło mi prosto poszła sto sześćdziesiąt. Stąd co prawda nie pamiętam dokładnie, jak to zrobiłem, ale no do tego momentu choćby przynajmniej. I później wejdzie redukcja w sto sześćdziesiąt, jedna pójdzie i pójdzie ten Y, cały ten, ten. Jedna sto dziesiątka pójdzie tam, a druga tu pójdzie pod to podejście. Czyli stąd chciałbym, żeby poszła rura tam i tam, żeby miał czterdzieści pięć stopni zachowane. I teraz jak to rozkminić? Myślę, że najpro-, najprostszym pro-, sposobem będzie rozkopać tam, już dostać się do, dokładnie do otworu, zobaczyć, w którym dokładnie jest miejscu od ściany. Bo nie wiem, czy równo nałożyłem tą płytę, czy nie. Choć mówię, tak mniej więcej powinno wystarczyć, tam centymetr czy dwa nic nie zmieni, więc myślę, że jak dam środek tej płyty, no to też będzie w porządku. I wtedy po prostu odmierzę sobie tamten dystans od ściany do tego, przełożę sobie go tutaj, zaznaczę i stąd zmierzę do tego punktu tutaj. Po prostu, żeby nie bawić się z rurami, tu ich nie rozkładać niepotrzebnie, do tego punktu sobie zmierzę. I jaki ten dystans będzie, to taki sam wtedy wymierzę sobie z tego punktu stąd w tej linii i wtedy dokładnie będę mógł sobie krzyżyk wyrysować, gdzie będzie czterdzieści pięć stopni kolanko. Z tego powodu, że to będzie kwadrat wtedy zrobimy, a przekątna kwadratu będzie miała w tamtym kącie czterdzieści pięć stopni, więc wtedy będę wiedział, że, że tak oto mi pójdzie i, i będę znał i długość, i wszystko, i wtedy będę wiedział po prostu, jak mam kopać już mniej więcej taki, taki ten bez rozkładania tych rur, biegania z tym i, i w ogóle. Myślę, że to będzie spoko pomysł tak na początek, żeby sobie znaleźć. Najgorsze jest to, że dzisiaj ma popadać jeszcze, ale myślę, że nie będzie jakoś bardzo padało, więc, więc zabieram się od tego, żeby sobie wyznaczyć stąd, tam, powyznaczam, tu sobie zaznaczę na piasku mniej więcej. Kawałek sznurka jakiś będę musiał chyba przynieść i tylko nie wiem, czy obie-, czas na obiad chyba będzie zaraz też to. Ale no mniej więcej tak, taki, taki plan, tak to się zarysowuje, myślę, taką rozkminkę mam na ten temat. A czy to wyjdzie, to, to się okaże wszystko.
Okej. Ja wyznaczam sobie tu mniej więcej, zobaczymy, czy to zagra tak w ogóle, bo ten słup, z tego co pamiętam, to niedaleko ta kanalizacja miała iść koło słupa. Po tych moich rysunkach, które nie zapomniałem wziąć, bo w domku mam tam, gdzie rysowałem sobie, jak wyliczałem, ile będzie mi potrzeba. Tak pewnie będę latał po sklepach, znając życie. No ale zobaczmy teraz tutaj, czy to zagra tak, jak miało być w planie. Wszystko na to wskazuje, że tak. Wziąłem sobie siedem czternaście gdzieś do tego punktu tutaj gdzieś mierzyłem. Także wydaje mi się, że to powinno być spoko. Lekko naciągnę tylko i będę mógł sobie krechę walnąć już. Żeby mniej więcej po prostu wiedzieć, jak ona będzie szła, no bo chyba jak będę jechał stamtąd z rurą, no to po kolei te punkty trzeba będzie od razu łapać. Ale już będę miał jednak narysowaną tą linię, będę wiedział, jak mam, jak mam iść, co i jak, bo tutaj teraz tak. Jaki był plan z łazienki? Jeśli dobrze pamiętam. Z łazienki chyba był plan też, że tu czterdzieści pięć przyjdzie nam. Pójdzie prosto jakoś. I tu do niego też przyjdzie czterdzieści pięć. Stamtąd tam będzie prysznic, jeśli dobrze myślę, a tam wanna. I też jakoś się połączymy tak, żeby te czterdzieści pięć były. Jeszcze zastanawiałem się, czy nie warto było dwa razy dwadzieścia dwa i pół tutaj ten kącik zrobić. Ale czy jest sens, kurde? No nie wiem. Zawsze mogę to zrobić. Nie wiem tam ile mam tych kolanek, nie pamiętam jak, jak co brałem, bo też czegoś nie było, a coś było i, i za czym. Bo mógłbym to tak bardziej zdelikatnić, można by było powiedzieć, nie? Żeby nie było tej czterdziestki piątki aż. No nie wiem, zobaczymy. Na razie wezmę sobie coś i tylko narysuję sobie krechę. Yy, I będę już wiedział, jak co tu ma iść. No i nie wiem, czy zacznę odkopywać, bo deszcz ma dzisiaj przyjść jeszcze. Nie wiem, jak on ma być mocny. Co muszę jeszcze dzisiaj zrobić, to tą przyczepkę, którą przywiozłem ostatnio, yy, muszę rozładować gdzieś tutaj, tylko nie wiem gdzie. Chyba tam gdzieś na wstecznym przypakuję. Wywalić to, co mam i jadę podstawić do znajomego przyczepkę do rozładunku, do Gostynia. Yy, do załadunku, przepraszam, bo tam ma jakiś gruz też chce się pozbyć, a ja trochę mam obawy co do tego, jak teraz w tych warunkach będzie miała wjechać tu mi grucha, więc jak tu ogarnę ten piasek cały, to bym po prostu wziął i rozsypał. Yy, bez względu na to, że to jest yy, cegła jakaś tam i jakieś tam kamienie czy coś, bo i tak, i tak wydaje mi się to lepsze niż, niż ten, ten, te błoto, które tam jest i w ogóle, więc tak mniej więcej mi się wydaje, że będzie ole machnąłem. Tak, żebym tylko widział, jak będę szedł i, i tyle. Chyba zbyt bardzo się nie machnąłem, co? No nie. Będzie ok. Także to mam. Tu prosto, to wiadomo, że po prostej podejdzie.
W sumie, kurde, nawet co ma temu się stać tak naprawdę, jak wezmę odkopię, chociaż z tej strony jak tam trochę wody wejdzie, to nic i tak, i tak chyba na weekend zostawię to otwarte, bo wątpię, żebym to zdążył to zasypywać. Nie wiem, ile mi to zejdzie, a jeszcze koło dziesiątej do kamienia muszę jechać, także jutro też taki dzień roz-, rozwalony. Więc chyba nie wiem, którą mam godzinę. Chyba jeszcze kopnę coś. Eee, dwadzieścia po trzeciej. Kopnę jeszcze. Co mi tam? Znaleźć chociaż to tutaj i przecież co ja dzisiaj nic nie zrobiłem tak naprawdę. <coughs> Trochę łopatą pomachałem. To, to mogę wziąć i, i polecieć z tym. No i metrówka chyba się nadaje na wycior do armaty ewentualnie, albo nie wiem na co, ale zobaczcie. Chyba pieniądze się płaci, a jakoś później jest jaka jest. Kurde, jak ośmiometrowa, nie można jej rozwijać do końca, to mogli zrobić dziesięciometrową. Jak ktoś by rozwinął osiem, to by się nie zepsuła wtedy. Ajajaj. No dobra. To idę złapać coś. Szpadla jakiegoś. Szpadla chyba, czy, czy, czy łopatę jaką, nie wiem. Idę złapać i ten. I działam. Zaczynam coś pokopać sobie trochę. Dobra, wykopuję sobie. Powiem wam, teraz taka rozkmina mnie nachodzi od razu, że tam będę musiał trochę po prostemu chyba dalej podkopać. Bo inaczej nie włożę tam tej rury w przepust. I tak i tak chyba będę musiał zrobić, żeby minimalnie wystawała, bo trzymetrowej to nawet nie ma o czym mówić, żebym tam wcisnął. Chyba będzie problem. Także tak to trzeba będzie zrobić. No i kopię tak powoli, zaraz sobie wezmę na tą poziomicę, pójdę dosztukować coś jakieś około dwudziestu milimetrów, powiem wam, siedemnaście takie, siedemnaście mam tam przy domku na sześćdziesięciu pięciu metrach zastosowane i mniej więcej piętnaście, siedemnaście i jest, jest idealnie, wszystko spływa tak jak powinno być, bez żadnych tam problemów. W projekcie jest napisane piętnaście, wydaje mi się, jak coś takiego na siedemnaście przykleję tutaj na tą, na, jak to się nazywa, na koniec poziomicy, ona ma metr? Ona jest metr dwadzieścia. Czyli jak damy piętnaście na metr dwadzieścia, to będzie szesnaście na metrze, tak? Powiedzmy. No. To wydaje mi się, że spoko i będę pod nią leciał całość, no bo tu będzie dużo krótkich rurek, nie, nie wszędzie da się włożyć e, dwumetrówkę. Tam, tam nawet trzymetrówkę można by było, nie? Ale jednak jak będzie się szło tak kroczek za kroczkiem i starało się ściągać już, tak żeby nie wybierać za dużo tam tego, co jest zagęszczone już naprawdę. Później tam widziałem chyba u Łetka na kanale, jak później zamulał wodą rurę elegancko, obsypywał trochę i, i zamulał wodą i to samo też, też zrobię u siebie.
Chyba sprawdzony tam sposób, także także taki, taki będzie plan. Mam nadzieję, że mi deszcz tego nie popsuje tutaj całego, bo już się chmurzy, a ma padać dzisiaj. Nie wiem jak mocno. Fajnie by było tu polecieć z tym jutro na ostro, no ale mówię, będę miał przerwę trochę jutro, więc nie wiem. Z godzina odejdzie i tak do czwartej będę mógł porobić, więc no nie wiem, nie wiem ile to może zająć, nie mam pojęcia. Nigdy tam jakiejś takiej większej kanalizy nie robiłem, zawsze jakieś pojedyncze rurki. No w sumie tu robiłem tą dużą, ale tam to szło po prostemu, nie było żadnych punktów dojścia i innych takich pierdół, więc więc nie, nie było zbytnio przy tym pitolenia za dużo. Kładę sobie tą płytę, miałem pod nogami, w sumie nic nie zaszkodzi, jak sobie pod nogi położę. Nie będę sobie tu rozdeptywał tej całej tej. A tu to muszę chyba zaraz, tu z łazienki będzie szło to. Gdzieś tu będzie dochodzić ta rura. Tak naprawdę to będę już walił sobie na lewo tą ziemię zaraz, ten piach. Bo później się nadmiar tu tego może zrobić. Od razu tak w sumie zrobię. Wbrew pozorom nie, wcale nie tak łatwo nie idzie. Kawałek idzie i później jest stop, także jeśli chodzi o zagęszczenie, to chyba spoko. Jak na tą moją małą zagęszczarkę. Dobra, to kopię dalej, ale już dłużej nie pokopię, bo idę. Okej, słuchajcie, u mnie koniec. Nawet nie zrobiłem jeszcze tego ustrojstwa. Nie wiem, na którym momencie mi ucięło w ogóle filmik przed chwilą. Mam nadzieję, że do końca złapało. No i stwierdziłem, że tutaj dam na koniec dwadzieścia milimetrów taką, taki ten. No bo jeśli na metrze dwadzieścia będzie dwadzieścia milimetrów, no to koło osiemnastu będzie spadek wtedy, bo tam nie wiem, czy się nie jurnąłem, jak mówiłem wcześniej. Koło osiemnastu będzie spadek wtedy na metrze i, i będzie wtedy spoko. Yy, co zrobiłem, to przetransportowałem wana tu do tyłu. Yy, koparę też mam, muszę jeszcze zalać mecalaka, póki jest jasno, bo sobie paliwo kupiłem, a zapomniałem, tak wszystko robię, tylko nie to, co trzeba. Yy, mam tu trochę gruzu, nie ma, to jest, jest jakaś tam dziurawka bez szału, że niby tam nie wiadomo co, ale zawsze się przyda, tym bardziej ilość taka, jaka tu pójdzie jeszcze tego gruzu, to każdy, który jest oprócz Suporexu, to się nadaje tak naprawdę.
A teraz zaraz będę jechał jeszcze podstawić przyczepkę pod następną, pod następny jakiś gruzik. Więc to w sumie na tyle. Co, kończę, lecę. Jeszcze wrócę później koło, nie wiem, koło osiemnastej i trzeba gdzieś się zchillować, bo powiem wam, że natargałem się, narobiłem się przy tym, co sobie tutaj sam krzywdę sobie zrobiłem tak naprawdę tym, tym, co odwaliłem z tą ilością tego do ściągnięcia, no ale co zrobić? Na przyszłość będę robił pod laser, pod poziomicę. E, jeśli będę cokolwiek zagęszczał sobie w przyszłości, to na pewno będę na to zwracał uwagę, żeby się nie, po prostu nie naskrobać. O, przy kostce to będzie dobry, e, do, dobre przypomnienie takie, żeby przy kostce nie nawalić sobie, żeby później nie trzeba było targać nie wiadomo ile. Co, jutro z rana zaczynam od rana kopać. Yy, i tak się zastanawiam, czy jak to kurde zrobić. Dzisiaj sobie wszystko tak opracuję jeszcze na chwilę, pomyślę, co gdzie dokładnie tu w łazience dać i, i wtedy tak naprawdę będzie można od razu to robić. Te główne rury sto sześćdziesiąt po prostu puszczać, a tam pod podejścia to już najwyżej później, aby te najważniejsze duże po, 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 powsadzać, bo ma później chyba sobota czy niedziela padać deszcz, poniedziałek chyba też, to to się zamuli porządnie, nie wiem, czy będę to zasypywał przed tym, czy nie. Zobaczymy jeszcze, będę musiał spojrzeć rano, co ja tam mam, czego mi brakuje, bo jak o dziesiątej będę jechał do kamienia, to mogę coś jeszcze ewentualnie wziąć, jakby mi coś brakło. No i zrobię, ile będę mógł zrobić, tyle. No sobota, niedziela odpust, bo, bo mnie nie ma, więc kurde, znaczy w robocie w sensie mnie nie ma, więc, więc w poniedziałek wracam. No i myślę, że wtorek, środa trzeba będzie kołować chudziaka. Na to wszystko wskazuje, trochę, że śniegi pokazują i nie wiem, co zrobić z tym, kurde, bo no co, jak mi śnieg, wiadomo, nie ma takiej temperatury, żeby on się tu utrzymywał i żeby było zmrożone, ale nawet jak będzie plus, nie wiem, dwa stopnie i będzie sypało, no to tu w środku będzie biało, no i nie za bardzo chyba lać beton na śnieg, no kurde, przecież to chyba nie, nie ten, więc będzie trzeba poczekać, zobaczymy, jak się ułoży ta pogoda i w ogóle. Dobra, kończę gadać, idę, bo jeszcze zanim ciemno się zrobi, żeby to wszystko porobić i, i lecę tam tą przyczepę odstawić. Także co, trzymajcie się, nie śmiejcie się za bardzo z tego, co odwaliłem, no, no życie po prostu. E, mój błąd, przyznaję się do tego, <laughs> bez żadnej ściemy tutaj i tyle. E, ja się narobiłem, <laughs> nikt inny się nie narobił, tylko ja na własnym błędzie, więc, więc tylko, tylko tak to wyszło. No a szkoda, wiadomo, no, mógłbym gdzieś być trochę dalej dzisiaj z robotą, no ale co zrobić. Dobra, uciekam. To trzymajcie się, cześć, pozdrawiam i widzimy się w sobotę rano w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jak mi ta kanaliza jutro pójdzie i na ile ja będę w stanie to jutro zrobić i jak ja się będę z tym męczył. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie, że pójdzie ładnie i sprawnie. To na razie.